Złom dobry w niedzielę, nie wiem którego, witam Was z ławy zawodowego. Piję cappuccino z kubka mojego magicznego od kolegi Pewex Recycling i ten kanał Wam rekomenduję. Kanał o nazwie Pewex Recycling. Cappuccinko sobie zrobiłem i zacznę może od złej wiadomości, ale łyczek sobie siorbnę, wasze zdrowie. Ach, dobre. Otóż nie będzie dzisiaj obiecanego cosia, czyli cieszyńskiego objazdu śmietników, ponieważ mam mało paliwa, jest gorąco, za gorąco, auto mam zawalone złomem i po czwarte muszę jechać na Słowację niedługo, bo mam towar na aucie dużym i będę jechał na Słowację, żeby tam pod firmą się przespać całą noc i rano rozładować się i mieć siłę na dalszą walkę przez cały tydzień. A teraz Wam coś pokażę. Czerwone zamszowe trzewiki. Moje pytanie do Was. Skąd ten kaznodzieja wiedział w 1964 roku, że mężczyźni lub tak zwani mężczyźni będą chcieli ubierać się w czerwone albo nawet i różowe trzewiki? Dzisiaj będzie otwarcie paczki. Dzisiaj taki odcinek odzieżowy, ponieważ tam było o trzewikach czerwonych. A teraz otworzę kolejną paczkę od seryjnego darczyńcy, czyli od Pawła z Nizin Zielonogórskich. Zjawisko otrzymywania paczek jeżeli się założy kanał na YouTubie, tak, zdobywa się swoją publiczność, no i niektórzy z tej publiczności, aby docenić twórczość danego youtubera, czy też twórcy, czy jak go nazwać, czy filmowca, czy też nie wiem, no, tego, który te filmy robi dla publiczności, chcą się jakoś odwdzięczyć, tak, lub wesprzeć kanał w jakikolwiek sposób, więc jednym ze sposobów jest właśnie wysyłanie różnych paczek, ale to powoduje pewien nacisk, pewien po prostu, jak to powiedzieć, no, żeby dobrze powiedzieć, takie Takie, no, brakuje mi słowa właśnie, żeby to jakoś oddać. Taką zależność, taką jakąś takie, coś takiego, że no tak, dostałeś ode mnie paczkę, więc teraz ja sugeruję, żebyś nagrał to czy tamto, tak? I są takie sugestie od darczyńców, z tym trzeba się liczyć, albo paczek nie przyjmować po prostu. Także ja teraz ją otworzę, może tym nożem. Nóż dostałem też jako dar i używany jest do otwierania paczek, ale muszę chyba spauzować, ponieważ jestem sam aktualnie w domu i jedną ręką nie dam rady. Pauzę. Obyło się bez noża, wystarczyło użyć ręki. No i co my tu mamy? O, fajne, superaśne, wspaniałe koszulki. 2 razy XL, no. Na grubasa chciałem, żeby było. No i teraz będę chodził w takich koszulkach. Są to 3 sztuki z moim znakiem firmowym. Wymyślił ten znak Tomek Tomek, którego serdecznie pozdrawiam. Tomek wymyślił znak, a Paweł go powiela na różnych nośnikach, tak? Były bryloczki, teraz są koszulki. No nie, to będą koszulki tylko na specjalne okazje, żeby mi się nie wytarły za szybko. Może na jakieś specjalne okazje, typu wiecie, no gdzieś tam dwie. Ja myślałem, że będą trzy. Są dwie. Dwie? Tak. Albo trzy, nie wiem, może pakowane. Chyba dwie. Dobra. Jest ok. Dziękuję pięknie za wspaniałe koszulki. Będę je zakładał. Coś tam jeszcze jest, ale to chyba nie, to tylko się odbija ta nalepka. Poszukamy, czy nie ma przypadkiem pieniędzy. <laughs> Jest fakturka za to. Tak, ile to... Nie będę wam pokazywał, ile kosztowało. Coś kosztowało. Paweł jakieś koszta poniósł, także dziękuję pięknie. Mam nadzieję, że na jakiś czas będzie pauza z prezentami od Pawła. Spotkaliśmy się niedawno, można się cofnąć kilka filmików i zobaczyć spotkanie z Pawłem właśnie na parkingu Shell, tam w miejscowości Trzebiel, blisko jego miejsca zamieszkania. Dziękuję za koszuleczki. Będę je oczywiście używał, będę je ubierał gdzieś może na coś właśnie, tylko one będą. Czyli cieszyński objazd śmietników, który planuję zrobić, jak wrócę z trasy, tak. Nie musi to być niedziela, to będzie jakiś dzień po prostu w tygodniu może, wtedy zrobimy Cieszyński objazd śmietników. A chciałbym Was zapytać tak przy okazji tego filmiku, bo będę teraz jechał kilka dni, tak, może tydzień i mam fajny uchwyt, który widzieliście na filmiku o zupie złomiarza i o czym wam mam opowiadać? Czy mam wam w ogóle opowiadać o czymś? A jeżeli tak, to o czym chcielibyście usłyszeć ode mnie opowieści? Napiszcie w komentarzach. A wrócę z trasy, nagramy coś i tematy złomowe, a jak już jestem w trasie i będę jechał setki, setki kilometrów, no to aby zabić czas i aby po prostu coś zarobić, tak? Jakieś filmy nagrać, które zarobią <laughs> i aby, wiecie, no, żeby wszyscy mieli korzyść, tak? O czym chcielibyście, żebym opowiadał? Powiedzcie, a ja przepraszam was, że obiecałem wam tego cosia, a nie wyszło. Tak się czasami zdarza w życiu. Wynagrodzę wam to w kolejnych cosiach czyli cieszyńskich objazdach śmietników. A tymczasem wasze zdrowie, popołudniowe cappuccino, no i będę jechał wieczorem tam na Słowację, żeby być na miejscu przed północą, przespać się do rana i rano walka od nowa. Udało mi się być na weekend w domu, ponieważ miałem za duże palety, tam chcieli doładować jeszcze, a okazało się, że już miejsca nie ma. No i tym sposobem byłem z rodziną 2 dni. Wczoraj tak naprawdę nic nie robiłem, po prostu odpoczywałem od tej jazdy. Siedziałem w domu, nie wychodziłem, odpoczywałem, relaksowałem się. A dzisiaj nagrywam dla Was ten filmik, pokazuję Wam, co dostałem od Pawła i pytam Was, co nagrywać w czasie jazdy. To tyle chyba. Wszystkiego dobrego. Przyszłego tygodnia udanego, ciepłego, radosnego. Bądźcie zadowoleni z tego, co macie. Nie żałujcie tego, czego nie macie. <laughs> Bądźcie zadowoleni z tego, co macie. No i nie troszczcie się, bo z trosk są choroby, tak, i potem jest jeszcze gorzej niż by miało być, nie? Wasze zdrowie. No i też sobie zróbcie cappuccino. Wszystkiego dobrego.